Ale ty jesteś gównem, chodź Jana.
Siemanko, ja jestem Bambik i w tym odcinku ustawiłem swój numer telefonu jako nick w Fortnite. Od razu mówię, że nikt na niego nie będzie z was mógł zadzwonić, ponieważ po tym odcinku właśnie go zmieniam. Także proszę nawet nie próbować. Ale dobra, wracając właśnie do odcinka, w tym odcinku podałem właśnie numer telefonu w moim nicku i po każdym zabiciu osoby zobaczymy, czy ona do nas zadzwoni. Ale jeszcze przed odcinkiem pamiętaj, żeby zostawić łapkę w górę i subskrypcję na moim kanale, bo lecimy po 200 tysięcy. Nie zapomnij również wpisać kodu BANANO w sklepie. Tutaj na ekranie macie osobę, która wygrała właśnie 1000 fałdolców z tamtego odcinka, a my co, lecimy do odcineczka. A więc dobra, na sam początek musimy polecieć na miejscówkę, gdzie jest sporo typów, po to, aby ktoś do nas zadzwonił w ogóle. Jestem ciekawy, co ja bym zrobił w sumie, jakby ktoś miał taki numer telefonu w niku i czy w sumie bym zadzwonił. Widzowie, tak w ogóle to jest trzecia próba, około 30 minut to nagrywam i cały czas umieram, także no mam nadzieję, że kogoś to zabije wreszcie. Zacznę do niego strzelać. Oj, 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 nie, nie, widzowie, nie, mój aim jest taki beznadziejny, że to jest hit. O, mam jakiegoś PMA, nareszcie, przynajmniej jakaś fajna broń w miarę. Chodź tutaj do mnie. Mój jesteś. Dobra, zabiliśmy pierwszą osobę, widzowie. Zatańczę, ciekawe, czy do mnie zadzwoni. O, typek mnie obserwuje, dobra. Co jest grane? I typek mnie cały czas obserwuje, to jest dosyć podejrzane. Nie no, to byłoby zbyt piękne, jakby ktoś od razu zadzwonił, naprawdę. Ja mam nadzieję generalnie, że podczas 20 fragów ktoś do mnie zadzwoni, więc jakby teraz zadzwonił, to no, odcinek by się pięknie udał. Co jest, widzowie? Chwila! Chwila, co jest grane? Jakiś numer nieznany, chwila. Odbieram. Halo, kto mówi?
Nieważne, czy ty przed chwilą mnie zabiłeś?
No ja, łatwo było.
Co ty powiedziałeś?
No łatwo było. Ty sobie tutaj szedłeś, ja widziałem pompę i tak ci strzeliłem.
Ale ty jesteś gównem, chodź Jana.
<laughs> Jeszcze mnie wyzywasz. W ogóle ty miałeś zagraniczny nick, a ty Polakiem jesteś.
Dobra, nie interesuj.
Okej, ale jakby czemu dzwonisz?
Ponieważ dałeś swój numer?
A, w sensie no mam w niku. Dobra, wiesz co, ja idę nagrywać dalej odcinek, jesteś na odcinku jakby co.
Tak, tak.
No dobra, no, pa. Do widzenia. Okej, widzowie. To jest zbyt piękne chyba. Pierwsza osoba, którą zrobiłem, już do mnie zadzwoniła. Co jest grane, widzowie? Dobra, a więc lecimy dalej w takim razie, bo tutaj zbyt łatwo chyba nam idzie. Muszę zabić kolejne osoby, ponieważ chciałbym, żeby kolejne osoby do mnie zadzwoniły. Najdziwniejsze jest to, że chyba to był ten. To nie był nick po polsku, a typek ten z Polski do mnie zadzwonił w ogóle. Ej, ja już generalnie ten numer zablokowałem, bo ja nie chcę, żeby typ odzwaniał do mnie, naprawdę. Jakby dziwna sytuacja. W ogóle jaki toksik z niego był, naprawdę. O kurczę, kolejny typ, dobra. O nie, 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 chyba zginiemy, widzowie. Uleczone na szybkości, tak o. O, tu się ten bambus leczy. Biorę go. Leży, widzowie, dobra, mamy kolejnego fraga. Ja tutaj szybko zatańczę i mam nadzieję, że kolejny typek do mnie zadzwoni. A więc co, tańczymy. Dobra, on mnie obserwuje. Dobra, przestanę tańczyć. Dobra, tutaj chyba typek do mnie nie zadzwoni, tak mi się wydaje. Ale w sumie tamten zadzwonił po, nie wiem, po 30 sekundach, więc wiecie, jest nadzieja. A więc idziemy szukać kolejnych osób. 25 osób, na razie jedna osoba zadzwoniła na dwa fragi i mamy kolejnego typa, widzowie, także co, lecimy. O nie, on jest tryhardem chyba jakimś, no nie. Proszę, ja chcę go zabić. Nie, nie, on jakieś tu edity robi swoje dziwne, no proszę cię. No i zabij mnie.
Pierwsza gra za nami, teraz druga gra i idziemy dalej fragować, żeby ktoś do nas zadzwonił. Nie wiem, no jakoś tryharda spoconego trafiliśmy, normalnie jak na kota Michausa. No i nas poskładał tak o. Lecę na przyjemny park, na gruba lecimy i tyle. Dobra widzowie, biorę furę i uciekamy tutaj, bo tutaj masę typów jest generalnie. Spróbuję jakoś typa przejechać, o ile mi się to uda w ogóle. O dobra, mamy pompę, mamy pompę, dobra, pięknie, pięknie. Co się tu dzieje? Wysiadamy i zabiłem, nie zabiłem go! Nie wierzę w to, jak to się wydarzyło? A więc tak mapa wygląda, my polecimy sobie na zielone żywopłoty, bo mam nadzieję, że kogoś tam zabije. Dobra, mamy jakiś tutaj domek, jakieś typy lecą, ale ja jestem tutaj pierwszy chyba. Dobra, jaka siemka jest. I mamy typa widzowie przed sobą, dobra, no nie, on ma kewa, nie wierzę w to naprawdę. Ale my z nim lecimy na grubo, nie, my już się tak łatwo nie damy, widzowie. Nie ma takiej nawet opcji, pyk, pół obrót robimy. Robimy tak, robimy tak, no i zabijamy go. A więc co, teraz zaczynam tańczyć, o. Takie coś, on się zaraz wkurzy, naprawdę. On mnie obserwuje, zobaczcie, cały czas mnie obserwuje, zobaczymy, czy zadzwoni. Dobra, z 30 sekund potańczyłem, także ja wbijam do domku. I co? Lutujemy dalej. No i kolejna potka, samo boksa, no. Co jest, widzowie? Chwila. Kolejny nieznany numer, dobra, odbieramy. Halo?
Czemu mnie zabiłeś?
Halo?
Czemu mnie zabiłeś?
Ale kim ty jesteś? Nie znam cię.
Zabiłeś mnie właśnie, czemu?
Ja ciebie nie zabiłem.
Zabiłeś mnie.
Ale że w Fortnite?
Tak.
A no, byłeś słaby i tyle.
Ja słaby.
Tak.
No i mój tata pracuje w Epic Games.
Ta, twój tata pracuje w Epic Games.
A wujek w policji.
Ja takie pytanie, czemu do mnie dzwonisz generalnie?
Bo mogę.
Bo możesz? No dobra, dobra, ja rozumiem naprawdę, ale no poćwicz swoje umiejętności, idź na kreatywa, nie wiem, cokolwiek.
Słaby, słaby, jesteś słaby.
Ty jesteś słaby.
Przestań, ja wiem, że jestem dobry.
Tak, tak, jasne.
Odinstaluj to.
Dobra, dobra. Odinstaluję, okej?
Jutro masz hakowane konto i zabrane wszystkie robuxy elo.
Elo, boję się. Okej, widzowie, co jest grane? Ej, na 4 czy tam 3 kilo, już nie pamiętam. Dwóch Polaków zadzwoniło już. Ej, nie wiem, jakoś mnie dobiera na serwery, gdzie są Polacy po prostu sami. Dobra, dziwna sytuacja, ale bardzo fajnie generalnie. Nie wiem, typek się generalnie pruł, że... <laughs> Nie wiem, jego tata pracuje w Epic Games, jakbym gdzieś to już słyszał, wiecie, o co chodzi. Mój tata pracuje w Epic Games, to słyszałem już u większości dzieci, które, nie wiem, występowały na przykład w serii skamowania i tak dalej. A więc no, bardzo ciekawa sytuacja generalnie. Zostało 35 osób, jestem ciekawy, czy ktoś jeszcze do mnie zadzwoni. Ale widzieliście, pierwszy typek to był jakiś taki dorosły prawie, nie wiem, ten, który do mnie dzwonił, a teraz ten drugi to był, widać, że było jakieś dziecko, nie wiem, ośmioletnie, coś tego. A my w takim razie lecimy dalej, widzowie, do strefki. Ej, co to jest, jakiś dinozaur? Ja tego czegoś nie widziałem nigdy. Halo, panie dinozaurze. A, widzowie! To bije! To bije, widzowie! To jest agresywne! Co jest grane? Ej, a może dinozaur do mnie zadzwoni? Panie dinozaurze? No nie! Ta, niech jeszcze pan dinozaur do mnie zadzwoni, to będzie genialne. No nie, strefa mnie bierze, najgorzej. Nie, nie gadajcie, nie gadajcie. Halo?
Halo? Halo? Ło, co jest grane? Ej, ja cię blokuję! Ej, widzowie, to był jakiś kolejny typek, nie wiem, którego wcześniej zabiłem w ogóle. To jest trzeci typ, który do mnie dzwoni. Wydaje mi się, że to był typek z tamtej gry, no jak po prostu go zabiłem, to nie wiem, po nagle 10 minutach postanowił do mnie zadzwonić. Ej, co on jakiegoś dinozaura udawał, czy co jest grane, widzowie? Dobra, jakby bardzo dziwna sytuacja, my lecimy do strefy, nieważne co się przed chwilą działo. Ej, szczerze, ja się kolejnych telefonów boję, naprawdę. Ja się boję, co będzie w kolejnym telefonie. Na razie był jakiś dorosły typek, było jakieś dziecko. Nie wiem, głos dinozaura, czy pterodaktyla, co to było w ogóle? Okej, słyszę kroki typa jakiegoś. I czy on... A nie, dobra, to jest bot. O nie, widzowie, strefa! Tyrolka mi uratowała, dobra, jaki fart. Lecimy do strefki. Ej, co to jest przed nami? Okej, ja już się bałem, że to gracz. Nieważne, dobra, ja lecę do strefy dalej, widzowie. Zostało 13 osób i zobaczymy, czy ktoś się do nas zadzwoni. Ja tutaj najpierw chcę jakoś typa znaleźć, bo to tak cienko bym powiedział. Okej, słyszę strzały, lecimy tutaj. O nie, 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 no ja się budować nie umiem, nieprawdę. Okej, i mamy typów, widzowie. A więc bijemy ich. No nie, jakiś typ z tyłu jeszcze, co to jest? Dobra, wjeżdżamy na trzeciego, tak to się robi. Co się stało? O ja bananie. Co ten typ odwala? Co jest grane? Kolejne typy, nie wierzę w to. No nie, nie wierzę, proszę. Nie, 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 nie. Jak ja raz nie mogę oberwać, bo padam. No to rip, widzowie, no to rip. I tak to się zakończyło. No i to będzie koniec odcinka, widzowie. Z paru osób, które zabiłem, zadzwoniły do mnie 3 osoby. No i co, jeszcze pamiętajcie przed końcem odcinka, żeby zostawić łapkę w górę i subskrypcję na moim kanale. No i się z wami żegnam i do zobaczenia, siemanko!